Się cieszyć ze zwycięstwa. W końcu przyszedł ten dzień, w którym naprawdę w pierwszej połowie zespół pokazał, co potrafi. I tutaj chwała im za tym, że w ostatnim meczu na tyle wydobyli z siebie tych swoich możliwości, które przez cały sezon gdzieś tam były schowane. Dziękuję chłopakom za ambicje, za wolę walki. Oczywiście druga połowa wyglądała troszkę inaczej, a z racji tego, że się prowadzi 4-0, no to troszkę inaczej się gra. Troszkę nonszalancji, za bardzo dużo spokoju z tyłu, ale tak jak powiedziałem, no cieszymy się ze zwycięstwa. Chcieliśmy, w szatni mówiliśmy przed meczem, że chcemy ten sezon zakończyć w końcu zwycięstwem, bo dawno tego tutaj
Daliśmy 3 oczka, może podniesie się w tabeli wyżej pod koniec sezonu. No co no, trudno, można tak zaliczyć, że runda nieudana, ale cieszymy się, że na ostatnim meczu wygraliśmy.
Nazar, twoje plany na przyszłość?
Dzięki. Moje plany? Nie wiadomo, bo cały czas idzie negocjacja kontraktu u niektórych. Będziemy gadać, myśleć. Ja by z chęcią by został, bardzo podoba to miasto. Zobaczymy. Zaraz.